Hej, witam Was serdecznie. Dziś mam zadanie troszeczkę połączone z pewnymi przyborami do ćwiczeń. Mamy piłkę do siatki, do siatkówki i papier toaletowy, który jest teraz taki modny bardzo. Słuchajcie, ćwiczenie dla moich uczniów, nie tylko dla moich uczniów, dla każdego z nas tak naprawdę. Troszeczkę połączone ćwiczenie z pracą ramion, z pracą mięśni brzucha i takie koordynacyjne. 3 ćwiczenia. Siedzimy w domu, możemy zrobić to w mieszkaniu swoim, możemy na podwórku. Teraz akurat piękne słońce świeci, więc myślę, że przed sam dom można wyjść i samemu wykonać takie ćwiczenie. Więc pierwsze ćwiczenie pokazuję. Siadamy sobie w siadzie prostym, nogi wyprostowane w kolanach. Trzymamy piłkę. Myślę, że z piłką dużo łatwiej będzie niż z papierem. I odbicie sposobem górnym, nad sobą piłeczkę odbijamy. Ile razy wykonamy? Tyle, ile nam się uda. Uda się 10, będzie 10, uda się 2, też jest ok. Natomiast progresywnie spróbujmy ćwiczyć tak, żeby było ich coraz więcej. Zobaczmy, jak to będzie teraz z papierem. Piłeczkę odkładam i biorę ten nasz papier toaletowy. O, i wykonuję odbicie sposobem górnym, papierem. Nawet nieźle mi idzie. Możemy sobie popróbować w domu wtedy, kiedy nie mamy piłki, tylko papier. Jest. Ok, pierwsze ćwiczenie za nami. A teraz spróbujmy wykonać drugie ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, zmieniamy pozycję wyjściową. Ok, przechodzimy sobie do siadu skrzyżnego. Tutaj będą bardziej też zaawansowane mięśnie brzucha. I pierwsze ćwiczenie pokazuję z piłeczką. Musimy odbić sposobem górnym, wykonać klaśnięcie i wykonać chwyt. Uwaga, odbijam klaśnięcie, chwyt, odbijam klaśnięcie, chwyt. O właśnie. Wydawało się, że proste ćwiczenie. Natomiast jeżeli wykonamy sobie odbicie sposobem górnym, klaśnięcie, chwyt. Odbijamy klaśnięcie, hop. Tak? Angażujemy sobie fajnie mięśnie brzucha, mięśnie ramion. No i zobaczmy, jak to nam wyjdzie z papierem. Mamy papier, odbijamy klaśnięcie, hop. Odbijamy klaśnięcie, hop. Lekko sobie podrzućmy i chwyćmy, tak? Odbijam, hop, klaśnięcie. Odbijamy. Super. Odbijamy klaśnięcie, hop. No i też policzmy, ile razy nam się uda wykonać to ćwiczenie. Świetnie. No i mamy jedno ćwiczonko, mamy w siadzie prostym, jedno mamy w siadzie skrzyżnym i ostatnie ćwiczenie, które jest połączenie pracy rąk i pracy nóg. Zrobimy sobie najpierw to z piłką do piłki siatkowej.
Pracuję lewa noga, prawa noga, lewa ręka, prawa ręka. Zobaczcie, lewą ręką przekładam pod lewą nogą, prawą ręką pod prawą nogą. Później z lewej ręki przerzucam piłeczkę do prawej ręki i z prawej do lewej. I ta sekwencja ruchu, próbuję to po kolei wykonywać ciągle. Zobaczcie. Zobaczcie, tutaj pod nogami przekładam, natomiast jak już jest praca rąk, a tam wykonuję rzut i chwyt i też jest wykonywany jednorącz. O właśnie, super. Wydaje się, że prosto, ale zaraz zobaczymy, jak to będzie z naszym papierem. Noga w kolanie może być lekko zgięta. O właśnie. I ostatni raz z lewej do prawej i z prawej do lewej. Ok, z piłeczką fajnie, udało się. No i z papierem. Nie mamy piłki, bierzemy papier. Przekładam raz, dwa, przerzucam raz, dwa, przekładam raz, dwa, przerzucam raz, dwa. Lewa ręka, lewa noga, prawa ręka, prawa noga. Lewa ręka do prawej ręki i prawa do lewej. Spróbujmy zrobić to szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No i jak? Można? Można. Bierzemy albo papier, jak mamy w domu piłeczkę, to piłeczkę i ćwiczymy. Pierwsze, drugie, trzecie ćwiczenie. To tak naprawdę każdy z nas może spróbować, tak? Możemy zrobić jakąś wspólną rywalizację w rodzinie. Mama, tata, brat, siostra, babcia. Jeśli tylko jesteśmy zdrowi, ćwiczmy w domu, ćwiczmy w rodzinie, razem, nie wychodźmy z domu, ewentualnie na podwórku przed domem. Teraz piękne słoneczko, natomiast zobaczymy, jak to z pogodą będzie, jak będzie się utrzymywać, więc w zależności od tej pogody to ćwiczmy lub w domu, lub na podwórku. Zachęcam do wspólnego ćwiczenia. Pierwsze, drugie, trzecie ćwiczenie. Wykonajmy jedno po drugim i policzmy, ile razy nam się udało. Piszcie w komentarzach, że na przykład mnie się udało 12, mnie 2, ja zrobiłem 20. Będziemy się nawzajem motywować, kto ile razy jakie ćwiczenie zrobił więcej. Trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam Was. Pa!